Siemandero, z tej strony mendi, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy na Brookhaven i spróbujemy zrobić dzisiaj największą imprezę, jaką tylko da radę, więc będziemy, zobaczymy, ile uda się zaprosić osób do mojego mieszkania, tego apartamentu. Zobaczymy, zrobimy tam imprezę yy, i stawiajcie w komentarzu teraz, ile osób uda się, ile osób wejdzie do mojego apartamentu. Tam ze spawnie. Będą też ci widzowie, będzie trochę ułatwiona sprawa, ale będzie też dużo randomowych osób, jak widzicie, trzeba będzie wszystkich ściągnąć do jednego miejsca. I piszcie mity w komentarzach! Piszcie mity, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, mity w komentarzach i piszcie teraz też w komentarzu, ile osób uda mi się zgarnąć. Jeżeli nie wiecie, to zobaczymy, to po prostu napiszcie impreza. Napiszcie w komentarzu impreza i możecie do im napisać, ile osób mi się uda zgarnąć. O, dobra, więc musimy sobie wziąć ten domek, yy, na pewno ten tutaj apartamentowiec. I robimy imprezę w najdroższym hotelu, jaki tylko istnieje, ten. Okej. Mamy. No i tak, samo to, że to jest najnowszy, to na pewno dużo osób to zachęci. Zobaczymy, czy są Polaku. Polacy. <gasps> Są Polacy! Napiszę do nich, zapraszam na imprezę. Może będzie na tyle Polaków. Na imprezę. Może będzie na tyle dużo Polaków, że przyjdzie mi tu jak najwięcej. Apartamenty. Dobra, jest. Zobaczymy, mamy w ogóle, jak to się udało? Trzy osoby! Dobra, z tego co na pewno to jest dwóch widzów może, ale tutaj mamy, dobra. Yy, wiem co zrobię, wiem co zrobię, wiem co zrobię, widzowie. Co zrobić, żeby na pewno zgarnąć dużo osób? Patrzcie, robimy tak. Impreza. O, jest, mamy, patrzcie. I tak, musimy tu stać, o. <laughs> O nie, dobra. O, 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 o. I będą spawna od razu widzieć. No, dobra, dobra, zapraszam na imprezę. Dobra, musimy z, z, z jak najwięcej osób. Apartamenty przed spawnem. Dobra, musimy jak najwięcej osób zgarnąć na imprezę, zobaczymy. I tam zrobię im sekret, zrobię tam im niespodziankę. Zrobię tam im na końcu niespodziankę. Jak będzie dużo osób, to zrobię im tam niespodziankę. Dobra, zapraszam tutaj. No, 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 zapraszam. <laughs> Nie, no, no nie. Najgorsze jest to, że ja wyciągnąłem sobie dużo osób. Nie, no wracaj! Wracaj, przecież ty byłeś u mnie. Nie, no wracaj! Nie, widzowie, to jest najgorsze. Dobra, musimy tylko szybko złapać, chodź. Chodź tu. No chodź tu! Chodźcie. Tutaj. Wiem, że jesteście moim widzem, ale no zapraszam. Tutaj. Ja się zastanawiam, jak ściągnąć tutaj najwięcej osób ze wszystkich. Ale ja nie wiem. Y rozdaję jedzenie. <laughs> No może jedzenie i przekona. Dobra. O dobra, mamy trzy osoby?
Zapraszam. Go party apartament. Dobra. Yy, dobra, mamy? Dobra, mamy. Ile tam mamy? Cztery osoby, cztery osoby, cztery osoby. No nie, dobra, wiecie co? Musimy zrobić tak. Bo oni mi stąd uciekają. Yy, musimy to zrobić tak. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. No, wejdźcie tutaj. No nie chcę więcej osób wejść. Czemu tak naprawdę mało osób chce wejść do tych apartamentów? Ja tu mam niespodziankę dla was. Yy, dam... No nie, no nie będę pisał, że dam Robux, bo warna dostanę. Dobra, mamy trzy osoby. Wolałem więcej. Yy, napiszę tu. Zostańcie tutaj. Zostań. Stójcie, stójcie. O. Idę po innych na imprezę. Dobra. To zostawimy ich tu. No nie, no otworzyła mi drzwi. Chodź, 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 chodź. No. Muszę ich zamknąć. O, jest kolejny, jest kolejny. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Yy, zapraszam. Dobra, okej, mamy kolejną osobę. Cztery, cztery osoby, cztery osoby, cztery osoby. Dobra, mamy więcej osób. Dobra, zapraszam na imprezę. O, o, dzień dobry, zapraszam, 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 zapraszam na imprezę. Siema, siema, siema. Zapraszam. Dobra, dobra, jest, jest, jest. Mamy, mamy, mamy kolejne osoby. Dobra, jest, mamy. Dobra. Pięć osób. No i to jest piękne, pięć osób, dobra. Yy, musimy iść po kolejne jeszcze jakieś. Yy, o, tu jest jeszcze. Dobra, bierzemy ją. Bierzemy ją na wózek. No nie, tu jest, dobra. Mamy. Chodź. Idziemy z tobą na imprezę. Kurczę, co tak wolno? No nie, no. O. Jest dobrze, jest dobrze. Nie, no. Go, go, go. Go. Nie, no gdzie ona jest? No nie! Czemu? Dobra, no nie wierzę, nie zrobię tego. Dobra, ile tam w ogóle osób jest? Musimy zobaczyć, czy na imprezę to się nadaje. No dobra, ile to jest osób? Mamy tu raz, dwa, trzy, cztery osoby. Cztery osóbki. Może będzie więcej. No ten apartament jest mega kozacki, to jedziemy na basen, chodźcie. Idziemy na basen. Okej. Okay. To nadal jest mało osób. Cztery, cztery. Yy, siadajcie, włączę wam telewizor.
Dobra. O, jest kolejne osóbki! <gasps> Jaka impreza! Zapraszam. Zapraszam. Welcome. Dobra. Wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. Jejku, ma pięć, sześć, siedem osób. Dobra. Okej, czyli możemy robić imprezę. Teraz tak. Jak mamy imprezę, to co, co na imprezę by było najlepsze, jeżeli mamy imprezę? Yy, tylko ja nie wiem. Balony! Balonik dla, dla ciebie, balonik. O, mamy osiem osób! Dobra. Dla ciebie balonik, dla ciebie balonik. Yy, dla... Oj. Dla ciebie balonik. Dla ciebie balonik. Dla ciebie balonik. Dla ciebie balonik. Dobra, mamy. Mamy imprezę! Wszyscy z balonikami. No i to mi się podoba. Ale balonika weź. No i to mi się podoba. Balony! Świętujemy! Yy, napiszę tak. Świętujemy dwieście, dwieście pięćdziesiąt k. O. <laughs> No i jest idealnie, robimy imprezę. Jak się udało? Dobra, to jeszcze tu prezent dam. Yy, jeszcze jedzonko! No właśnie, przecież musi być jedzenie. Yy, no właśnie, jedzonko, jedzonko, jedzonko. No i patrzcie, tak, no. Jej, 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 jej. No i to pięknie jest, dobra. Jeszcze trzy tylko mogę. Niech ktoś też rzuci jeszcze jedzenie. No i to mi się podoba. Tutaj prezent? O, dziękuję za prezent. Prezenty nawet mi dają. Ej, to jest piękne. Dobra, mamy normalnie imprezę najlepszą. Dziękuję za prezencik. To please. Dobra, damy im jeszcze roommate'y. Niech mają. Yy, macie roommate'y. O, prezenty dla mnie. Dziękuję bardzo. Dobra. Dziękuję za prezenty. Baloniki, proszę siadać, wszyscy częstować się, mamy imprezę, świętujemy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, które już biło jakiś czas temu. No ale jak bijacie subskrypcję, no to jest czas na świętowanie. Idealnie, mm, jedzonko, no idealnie, zobaczcie. No i to się nazywa... Co ona ma w ręce? Balonika, ja myślałem, że tego patyka ma. No i to jest super. Dobra, drodzy widzowie, i zrobimy im teraz pranka. <laughs> Nie, no, robimy pranka? Dobra, robimy pranka. Y, ja idę. Y, zam-, zamkniemy ich tu. I teraz tak, y, weźmiemy bombę. Gdzie jest bomba? Tu, patrzcie. Damy tu bombę i usuniemy ten dom. Tu.
<laughs> Dobra, wszystkich wyrzuciło. No to nieźle. Niestety nie mogę dać kolejnego apartamentu, więc dobra, drodzy widzowie, idziemy się tutaj też ustawić z resztą. O, jeszcze tu były jakieś osoby, może by chciały na imprezę. No, no, ale ustawmy się. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie subskrypcję, lajkacza i dzwoneczka. Jeżeli chcecie więcej takich imprez, piszcie w komentarzu. Yy, no, więc na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.